Opel Corsa D z bardzo małym przebiegiem, mniej niż 90 tysięcy kilometrów. Tutaj miga literka F oraz nie da się odpalić auta. Nie działa żadne wrzucanie biegów. To jest taka skrzynia. Skrzynia EasyTronic. Po podłączeniu auta pod komputer pokazuje się błąd P1607 oznaczający obwód mechanizmu uruchamiającego sprzęgło. Tutaj do naprawy będzie ten element, jest to aktuator skrzyni EasyTronic. Tutaj jest zbiorniczek. Można go spróbować jeszcze odpowietrzyć sobie komputerem, na przykład Autocomem, Delphi'em. Tutaj można sprawdzić sobie poziom płynu. A tutaj jest odpowietrznik. Można sobie po prostu tutaj odpowietrzyć 9 mm nasadka, odkręcać w tą stronę. Powietrza widać, że nie ma. Tutaj w tym przypadku udało się odpalić auto jakimś cudem. Po odkręceniu tego odpowietrznika wleciało troszkę płynu i po skasowaniu błędu komputerem auto teraz odpala. Odpaliło. Wszystkie biegi wchodzą. Nie ma żadnych zgrzytów. Zobaczymy, czy będzie jeździć. Na tą chwilę wszystkie biegi pracują, auto jeździ. I także został odłączony całkowicie akumulator. Zarówno klema plusowa, jak i klema minusowa. Nie wiem, może coś się po prostu skasowało w jakiś sposób. Po skasowaniu tego błędu P1607 pojawił się teraz tu taki błąd kontroli trakcji. Po odczytaniu komputerem jest to błąd C0255. Włączony bieg lub położenie dźwigni zmiany biegów. I zobaczymy, czy da się go skasować. Został skasowany, ale jeszcze dalej jest teraz. Tamtego już nie ma, o którym mówiłem, ale jeszcze tu jest jakiś błąd kontroli trakcji chyba. Tego błędu kontroli trakcji nie udało się skasować. Teraz zgaszę go. Zobaczymy, czy odpali jeszcze raz w związku z tym aktuatorem skrzyni biegów. Na razie to wszystko się naprawiło.
Gdyby chcieć ten aktuator Easytronika zdemontować, to tutaj jest u dołu jedna wtyczka pod spodem. Trzeba po prostu pociągnąć do dołu to maksymalnie do dołu i wtedy schodzi wtyczka. Drugą wtyczkę trzeba zamontować od góry. I tu u dołu są jeszcze dwie śruby. Tu jest śruba. Tu jest śruba. Takie śruby na Torxa. Tu jest numer części, jakby ktoś potrzebował sobie zamówić taką część po prostu. Tutaj za tą aluminiową budową tego aktuatora tutaj znajdują się szczotki. Można spróbować je wymienić, może to pomoże. One mogą się skończyć, mogą się kończyć po prostu. Kupując taki cały używany aktuator z innego auta, trzeba będzie go po prostu dokodować do numeru VIN. Dlatego lepiej on też taki do regeneracji. Auto przestało przez noc, ładował się akumulator. Wczoraj tak jakby odpalał na niższym napięciu akumulatora, kiedy był rozładowany. A teraz jest naładowany, znowu miga F. Nie reaguje na kluczyk. Biegi żadne nie wchodzą. Także znowu się popsuło. Żeby zdemontować aktuator, trzeba się dostać pod auto. Tu jest podniesione na lewarku na tej śrubie wahacza. Tu zabezpieczone kobyłką. Podnieść maskę, żeby było więcej światła. I tutaj warto zacząć sobie demontaż od tego przewodu hydraulicznego. I tutaj trzeba zastosować specjalny klucz z taką dziurką, ponieważ ta śruba ma tu taki wystający bolec. Dlatego trzeba użyć tego Torxa T35 z taką tutaj dziurką, który podejdzie tutaj w tą śrubę. Tu jest Torx T40, ale T35 też podejdzie. I wykręca się tą śrubę w tą stronę. Odpięcie wtyczek polega na tym, żeby pociągnąć to w dół. O, to trzeba w dół pociągnąć. I wtedy ona tutaj sobie już wyjdzie. Takie kliknięcie i dopiero wtedy ona jest luźna. Druga wtyczka tutaj od góry. Kliknęło i teraz dopiero to wyjdzie. Cały aktuator trzyma się na śrubach Torx T45. Do jednej śruby trzeba zastosować taką przedłużkę ze średnią grzechotką. To się tak na styk mieści przy wentylatorze, ale się mieści i wykręca się w tą stronę. Kolejna górna śruba. Łatwiej dojść sobie od dołu. Klucz jest nałożony. I odkręcając ten przewód hydrauliczny tutaj w tym miejscu, a nie od skrzyni, spowoduje się, że on się nie zapowietrzy. Gdyby go się odkręcić od skrzyni, to wtedy się zapowietrzy i potem może być problem z odpowietrzeniem. Dwie śruby jeszcze tutaj na dole.
Jedna jest tutaj i druga jest tutaj. Po odkręceniu tych czterech śrub, tutaj już to jest luźny aktuator. Trzeba wymontować tutaj sobie tą jedną śrubę nałożyłem, żeby było łatwiej zdemontować ten przewód pompy. Żeby tu trzeba sobie wyszarpać rękami, wtedy on sobie wyjdzie. Trzeba jedną ręką trzymać aktuator, drugą ręką wyjmować tutaj pompę. Teraz już jest poluzowana. Ten przewód jest poluzowany. Teraz trzeba to po prostu dać do góry, bo inaczej tego się nie wyciągnie. Po zluzowaniu tego przewodu tutaj można sobie już wyciągać cały aktuator. Trzeba zdemontować ten przewód, on jest tu na taką wtyczkę po prostu wciśnięty. Tutaj jest wtyczka wciśnięta. Może pomóc uderzenie czymś w tą część, tutaj są szczotki. Jeżeli są zużyte, to wtedy może załapią. Wtedy da się odpalić na chwilę auto, żeby go tylko przestawić. Wyszedł przewód. Teraz można sobie samemu spróbować wymienić szczotki, które znajdują się pod tą budową, oraz wyczyścić wirnik. Trzeba wykręcić dwie śrubki Torx 125. Mając te wykręcone te dwie śrubki, ten element trzeba po prostu wybić tutaj. On tutaj mocno siedzi. On tutaj po prostu musi zejść, bo tutaj jest to aluminium jest utlenione. Po kilku uderzeniach tutaj już schodzi ten element i wtedy będzie możliwość do odkręcenia tych kolejnych śrubek i zdjęcia całej budowy. No to po prostu trzeba było wybić tutaj młotkiem, uderzając tutaj, uderzając tutaj i wtedy to schodzi. On jest tutaj zakleszczony w tym miejscu. Tutaj też jest Torx C25, ta śrubka i ta śrubka. Po odkręceniu trzeba go trochę tak poruszać na boki, żeby on tutaj się odkleił. Można wyciągnąć. Taka kwestia, że jak on pracuje, to wtedy te szczotki tutaj nie dochodzą do wirnika. Czyli one są za krótkie. Widać, że są dość mocno zjechane. One powinny mieć rozmiar 12 mm długości oraz 6 na 6 na 12 mm.
Właściwie to tego elementu nie trzeba wybijać, bo po prostu można go zdjąć razem z tą budową. I tu w środku wszystko trzeba wyczyścić, bo ten pył z tych szczotek, on jest przewodzący. Można po prostu odkurzaczem to odkurzyć. Trzeba sobie odkurzyć taką końcówką tutaj odkurzaczem. Ma ten element tutaj w środku też. Tutaj widać, że szczególnie ta szczotka jest mocno za krótka. Bo kiedy ruszam tym wirnikiem, to ono to już odstaje, nie dotyka, nie ma styku tutaj. Znaczy nie ma styku. No, żeby je zdemontować, trzeba ułamać ten plastik i potem po prostu trzeba przykleić klejem. Tak to wygląda, tak on jest tam zamontowany. Tak samo ten drugi plastik tutaj na dole. No i teraz jest dobry dostęp tutaj, żeby wyciągnąć sobie szczotkę. Tutaj trzeba sobie to po prostu teraz wyciągnąć. I wychodzi. Cała stara szczotka, widać, że była zużyta prawie do końca. Tak ona pracuje tutaj na takiej sprężynie. Ona jest tu zblokowana po prostu tym przewodem. Ta druga jest trochę trudniej dostępna. Długość tej drugiej szczotki też minimalna, już prawie do zera się zjechała. Taką długość ma nowa. Spora różnica. Ona jeszcze jest niewymiarowa, trzeba ją dotrzeć. Jak się wpisze w Allegro szczotki EasyTronic, to powinny być w sprzedaży takie w odpowiednim wymiarze. Jest taka kwestia właśnie, że ten przewód tutaj idzie z tej strony, a nie powinien iść tak tutaj w tym miejscu jak w tej. To jest tylko taka przykładowa, akurat miałem taką dostępną, ale ten przewód idzie tutaj tak stąd powinien iść. Zmieniając te szczotki, ważne, żeby one luźno pracowały tutaj w tym trzymaczu, w tej obudowie, żeby się nie zacinały.
To urządzenie nazywa się różnie w zależności od marki. W Hondzie to jest iShift, we Fordzie to jest Durashift, a w Oplu to jest właśnie EasyTronic. Żeby wyciągnąć te szczotki, trzeba po prostu te blaszki tutaj podginać. I tutaj trzeba uciąć w tym miejscu przewód. Tylko nie za blisko, tak żeby było łatwiej przylutować potem nową. Żeby tak ze 3 mm zostawić tego przewodu. Tutaj go uciąć. I tu odgiąć blaszki i wyciągnąć z tej strony wyciągnąć szczotkę. Kupiłem takie szczotki i kupiłem trochę za duże. Jest bardzo łatwo jest dotrzeć sobie na papierze ściernym. One się ścierają tak szybko, bo to jest taki grafit, praktycznie taki sam jak w ołówku. I to bardzo szybko się ściera, trzeba uważać, żeby za bardzo nie zetrzeć. Ja mam papier ścierny 240. Trzeba jakimś płaskim sobie to położyć. Najlepiej po prostu takim ruchem okrężnym i równomiernie dociskać w każdym miejscu, bo bardzo szybko można to nierówno dotrzeć. Dodałem sobie tak na 6,5 mm, 6,5, 6 oraz 12 będzie miała. Tutaj trzeba sobie odgiąć te blaszki, tą i tą. I wtedy ta szczotka tutaj wyjdzie. Najpierw wychodzi sprężynka. Sprężynkę już wyciągnąłem. I teraz szczotka po prostu sobie już tutaj wychodzi tędy. Teraz widać tą różnicę długości. I tutaj trzeba ją sobie teraz obciąć w tym miejscu i dolutować tą nową. Ona tu musi luźno pracować. Tu ma taki luz, to oryginalna, fabryczna. Bardzo luźno pracuje. Także trzeba w taki sam sposób sobie dotrzeć tą zmienianą. Taka jest oryginalna rezystancja tej oryginalnej szczotki. Te zapadki, są takie dwie zapadki, trzeba do góry podgiąć, żeby się dzięki temu ta szczotka się zblokuje tutaj w swoim miejscu.
Jeżeli ona gdzieś się tutaj blokuje, to trzeba po prostu ją spiłować jeszcze papierem ściernym, żeby pracowała bardzo lekko, bez żadnych oporów. W czasie lutowania chodzi o to, żeby najpierw tutaj dać trochę cyny w tą końcówkę, potem trochę cyny w tą końcówkę i potem je połączyć i dopiero potem je podgrzać. Wtedy się połączą te przewody szczotki tutaj z tym. Żeby było łatwiej sobie połączyć, tutaj skleić te kawałki plastiku ułamane, to można sobie po prostu ściągnąć tą uszczelkę tutaj i wtedy będzie widać dokładnie tutaj te miejsca, gdzie ten plastik jest, oczywiście po zamontowaniu szczotek. Cyna nałożona na te dwie końcówki. Teraz wystarczy je połączyć, tutaj nagrzać. Ten przewód szczotki trzeba sobie go tam tak schować, żeby on tu nie przeszkadzał, bo tu będzie jeszcze ten plastik. I wiadomo, że on musi być dłuższy, on musi być dłuższy niż ta odległość tutaj, ponieważ jak szczotka w miarę będzie się zużywać, to będzie się przesuwała do przodu i wtedy ten przewód będzie się rozciągał. Czyli najpierw trzeba go sobie po prostu tak ułożyć tutaj, tutaj przyłożyć te dwie końcówki cyny i potem to tutaj rozgrzać i wtedy tutaj się przylutują te końcówki. Teraz tutaj klejąc ten plastik, no jest dość duża powierzchnia, na jakiej można go skleić. No to będzie dodatkowo trzymał jeszcze, izolował. Można tutaj nałożyć klej na przykład w tym miejscu. Można tutaj po tej ściance nałożyć. No tutaj jeszcze będzie nachodzić ta obudowa, dlatego, która będzie dodatkowo trzymać ten plastik, dlatego no tu nie ma jakichś dużych sił działających na ten plastik. Jego jest łatwo z powrotem skleić. Nic tutaj się nie wyrwie. No ten plastik naprawdę on ma stanowić taką izolację tylko między tym przewodem szczotki a tą obudową tutaj. Ja go jeszcze nie skleiłem. Szczotka jest skrócona na 9 mm, 9,5. Się okazało, że nie pasują takie dwunastki, były za długie. Tutaj w czasie doboru tej odpowiedniej długości szczotek to chodzi tylko o to, żeby tutaj było potem miejsce na tą sprężynkę w tym trzymaczu. Tutaj musi być przestrzeń. I teraz ta szczotka ma tutaj na przykład 10 mm i widać, że tego miejsca jest jeszcze niewiele. Tego można jeszcze skrócić na 9 mm długości. Tutaj też z tego ujęcia widać też tą zapadkę tego szczotkotrzymacza tutaj, w tym miejscu. I widać, jak on właśnie zachodzi za tą obudowę tutaj, z tyłu zachodzi. I dzięki temu trzyma ten cały element, ten prostokątny.
Te tutaj krawędzie można odgiąć maksymalnie 3 razy. Potem one już się łamią, są bardzo delikatne. A nawet jak się łamią, to potem po prostu trudniej będzie tutaj tą sprężynkę nałożyć. Ale jak się uda nałożyć, to ona będzie potem trzymana już tutaj przez ten plastik. Teraz tak, tutaj jest oporność <clears throat> oryginalnych szczotek. To są oryginalne 0,05. Najlepiej jest użyć szczotki miedziowo-grafitowe. A tutaj są takie nieoryginalne. One mają dużo większą oporność. <clears throat> Dużo większą oporność mają. Także takie mogą nie działać. Jak widać, mają prawie 10 razy większą oporność. Ten klej najlepiej sobie tutaj rozsmarować śrubokrętem precyzyjnie, żeby nie poleciał tutaj, żeby nie skleił tej szczotki. Najlepiej jest użyć klej dwuskładnikowy, wtedy macie więcej czasu na to przyklejenie części. Jakby dopiero to użycie drugiego składnika, połączenie dwóch składników sprawia, że klej zaczyna się kleić. Po zmontowaniu wszystkiego trzeba poruszać tym wirnikiem i sprawdzić, czy te szczotki pracują tutaj, czy cały czas są, cały czas dotykają tego wirnika, czy nie mają nigdzie oporów. Tutaj montując teraz ten element, trzeba go tu po prostu nabić. Żeby to założyć z powrotem na auto, trzeba tutaj poluzować odpowietrznik sobie. Poluzować i wtedy można wcisnąć tutaj tą pompkę. O, będzie wlatywał płyn, ale wcisnąć tą pompkę. Nakładając ten przewód hydrauliczny, będzie słychać takie kliknięcie, jak nam to wszystko najdzie na siebie. Ja teraz to pociągnę w dół. Teraz będę musiał jeszcze raz poluzować przewód hydrauliczny i tutaj dopiero nakręcić te śrubki. Żeby to nałożyć, jeszcze raz luzuję tutaj powietrznik. I teraz przy poluzowanym powietrzniku dopiero tutaj najdzie ten przewód. Jeszcze będzie wyciekał płyn chłodniczy, płyn hamulcowy, o, tak jak widać. Można zupełnić normalnie płynem DOT 4, takim hamulcowym. Tutaj na tym korku wlewowym do płynu do tego sprzęgła jest napisane Use only original brake fluid, symbol płynu hamulcowego. Pierwsze przekręcenie kluczyka po założeniu.
Ciekawe, czy odpali. Jest neutral, czy jest dobrze. Biegi zmieniają się, nawet słychać, jak się zmieniają. Auto odpaliło. Biegi wchodzą. Na chwilę obecną auto dobrze jeździ, zmienia biegi. Zobaczymy, czy jeszcze raz odpali. Bez problemu odpala. Auto przestało przez noc. Widać, jest wszystko dobrze. Pali się neutral. Biegi wchodzą. Auto odpala. I teraz no nic tu nie trzeba było kasować, wszystko samo się skasowało, wszystkie błędy same się skasowały po wymianie szczotek. Nie trzeba było ingerować komputerem. Jeżeli nie pomoże wymiana szczotek, można kupić cały używany aktuator, tylko wtedy trzeba go zakodować do auta, dokodować opcomem albo jakimś innym interfejsem. Najlepsza opcja to jest oddanie tego urządzenia do naprawy, jeżeli nie pomoże wymiana szczotek. Tam można jeszcze sprawdzić włącznik świateł hamowania nad pedałem hamulca oraz włącznik tutaj odręcznego. Jeżeli on się zawiesza, to wtedy też ten sterownik nie poda sygnału, żeby odpalić auto. Szkodzić może się też płytka z halotronami, czy ten czujnik położenia sprzęgła. Te płytki pękają. W sterowniku mogą pojawiać się zimne luty, czyli przerwana ścieżka na płytce elektronicznej. Jeżeli ktoś będzie szukał gniazda OBD w Corsie D, to gniazdo znajduje się tutaj, w tym miejscu, czyli tutaj. Tutaj jest taka kwestia, że auto było jeżdżone bardzo delikatnie przez kobietę, tylko po mieście. Często były zmieniane te biegi, dlatego padły akurat te szczotki. Po dobrych drogach było jeżdżone, nie było tam dużo wibracji. To możliwe, że właśnie tylko te szczotki tutaj wystarczyło wymienić. Niski przebieg poniżej 90 tysięcy, oryginalny. Jeżeli ktoś kupuje używany taki aktuator, to możliwe, że trzeba będzie go nie tylko zakodować do WIN-u, ale też odpowietrzyć sprzęgło, zaprogramować parametry skrzyni biegów, ustawić punkt adaptacji i to wszystko robi się komputerem. Powinno się to robić komputerem dedykowanym do Opla, bo nie wiem, czy da się Launchem, czy da się od Delphi'em. Są te wszystkie opcje dostępne w Autocomie Delphi, ale nie wiem, czy to pójdzie. Tutaj nie trzeba tego próbować, bo nic nie trzeba robić, tu wystarczyło wymienić same szczotki. Nie trzeba było nic kasować i już wszystko działa. Po podłączeniu auta do komputera nie ma żadnych błędów na skrzyni, nie ma żadnych błędów na silniku. Zgaszę, odpalę jeszcze raz. Wszystko działa. Biegi wchodzą, wsteczny. Auto jedzie. Do przodu też jedzie.
Że go zablokowałem na jedynce. Teraz na auto. Zmienia biegi. Jeżeli ktoś potrzebuje zrobić tę naprawę profesjonalnie, trzeba zdemontować cały sterownik, aktuator, tak jak pokazano na filmie, odesłać do firmy zajmującej się regeneracją. Oni tam wymienią szczotki, posprawdzają cały sterownik, posprawdzają wszystkie urządzenia, pomierzą. Taka naprawa kosztuje 900 zł w warsztacie. Jeżeli im się to zdemontuje.